No, wydaje mi się, że tutaj powinniśmy przede wszystkim zagwarantować podstawowe kwestie związane z zarządzaniem zasobami ludzkimi w przedsiębiorstwie, czyli od tego trzeba zacząć. Oczywiście ważne tutaj jest, żebyśmy budowali systemy kompetencyjne, planowanie kariery w przedsiębiorstwie. Natomiast tutaj jest bardzo ważne, żeby nam nie umykało kwestie podstawowe, czyli przestrzeganie prawa pracy, przestrzeganie norm, dbałość o to, żeby pracownicy mieli dobrze naliczone wynagrodzenie i to tak jakby jest przede wszystkim, z tym przesłaniem przychodzę na konferencję i chciałbym ją w jakiś sposób potwierdzić. Jesteśmy przedsiębiorstwem, które zatrudnia 13,5 tysiąca pracowników, 13,5 tysiąca pracowników i chcemy zapewnić im odpowiednie środowisko pracy tym pracownikom. W związku z tym chcielibyśmy, żeby podstawowe normy były przestrzegane wobec tych pracowników. Oczywiście dbamy także o ich rozwój, o szkolenia. W tym roku uczestniczymy w dużym zakresie w szkoleniach w jakimś sensie współfinansowanych przez Unię Europejską. Chcemy, żeby poziom kwalifikacji tych pracowników był jak najwyższy. Natomiast tutaj także dbamy o podstawowe przestrzeganie podstawowych praw pracowniczych. Bez zapewnienia tych podstawowych potrzeb pracowników nie jesteśmy w stanie rozmawiać o potrzebach wyższych. I w tej chwili wydaje mi się, że tworzymy bardzo dobry fundament, budując systemy podstawowe, dbając o ich higienę, dbając o ich także transparentność, przejrzystość. Tutaj wydaje mi się, że w tej chwili mamy duże osiągnięcia. Dzięki temu jesteśmy w stanie także bardziej szczerze rozmawiać z pracownikami na temat ich rozwoju, na temat ich kariery, ponieważ stajemy się bardziej wiarygodni. Nie ma nic gorszego niż, powiedzmy sobie, taka sytuacja, kiedy rozmawiamy, powiedzmy sobie, na tematy bardzo ambitne z pracownikami, natomiast no, nie mamy załatwionych podstawowych tematów. W tej chwili przedpole jest wyczyszczone, tak bym powiedział. Oczywiście równolegle w naszej firmie funkcjonuje wiele programów związanych z rozwojem pracowników, grupy talentów, prowadzone są szkolenia podnoszące kwalifikacje, planujemy karierę naszym pracownikom, natomiast w tej chwili staje się to o wiele bardziej wiarygodne, jeżeli mamy pewność, że podstawowe prawa zostały zagwarantowane.